Witam Państwa, nazywam się Ewa Gierula, jestem mamą zdrowych dzieci, autorką książki pod tytułem Zdrowe Dzieci i dyplomowanym dietetykiem. Dzisiaj przedstawię Państwu przepis na krem malinowy na żółtkach w ramach kontynuacji tematu o odporności, w związku z tym, że borykamy się teraz wszyscy niemalże z epidemią koronawirusa, więc jest to temat gorący, a więc też chcę tutaj dorzucić coś z mojej strony. I tak jak już mówiłam w moim filmie o koronawirusie, budowanie odporności nie polega jedynie na tym, co należy zażywać, ale również może to być dla niektórych z Państwa zaskakujące, czego nie należy jeść. I o tym mówiłam w poprzednim filmie. A dzisiaj powiem o tym, co można byłoby w takiej sytuacji sobie podjadać. I po to, żeby się zabezpieczyć przed koronawirusem i nie tylko przed koronawirusem, w ogóle przed jakimikolwiek infekcyjnymi chorobami, jak również aby sobie pomóc, jeżeli już jakąkolwiek infekcyjną chorobę nabędziemy. I do tego, co dzisiaj Państwu pokażę, do przygotowania takiego kremu żółtkowego, w zasadzie malinowego na żółtkach, potrzebne są nam raptem 4 składniki, w zasadzie 3 podstawowe składniki i są to jajka, są to maliny, my mamy akurat z naszych zapasów zimowych trzymanych w zamrażarce i jeden dojrzały banan i do tego jakieś przyprawy korzenne, ale o tym za chwileczkę. Muszę tutaj jeszcze jedną taką uwagę dodać, że takiej zdrowej żywności zarówno w profilaktyce i leczeniu nie zastąpią nam żadne suplementy. Jeżeli mamy dobrą, czystą, nieskażoną i pełnowartościową żywność, jest to najlepsze lekarstwo i środek profilaktyczny, po jaki możemy teraz sięgnąć. I tak, tutaj może najpierw powiem, skąd my mamy te nasze składniki. Więc jajka oczywiście są od kur tak zwanych szczęśliwych, wolno biegających, mających dostęp do dzikiej trawy i różnych robaczków i larw.
Malinki nie są kupowane na straganie, my sami je hodujemy i to polecam wszystkim z Państwa, którzy mają jakikolwiek kawałek ziemi. Do hodowli malin naprawdę nie trzeba dużego obszaru, jest to uprawa prosta, nie trzeba dużo plewić. Warto nawozić po to, żeby te malinki rosły sobie dorodnie, żeby były silne i żeby same ochroniły się przed szkodnikami. Chodzi o to, aby nie trzeba było używać żadnej chemii, aby nie zabezpieczać ich w sposób sztuczny przed szkodnikami. Natomiast odradzam kupowanie malin na straganach, bo albo spotkamy się z tym, że te maliny będą podpleśniałe. Maliny bardzo szybko w lecie pleśnieją, także w zasadzie nie nadają się do sprzedaży. One zaraz po zbiorze powinny być zamrożone albo w jakiś sposób spożytkowane, powiedzmy na przetwory, albo po prostu zjedzone. Każde przechowywanie takich malin, które nie są pryskane, kończy się z tym, że po paru godzinach w lecie mogą się takie malinki pokryć pleśnią. Natomiast jeżeli Państwo widzą na straganach maliny piękne, dorodne, niespleśniałe, to możemy liczyć się z tym, że były w jakiś sposób zabezpieczone chemicznie przed tym procesem. Banany kupujemy ekologiczne z etykietką zielonego listka. Takie banany możemy już w coraz większej ilości sklepów dostać. Na pewno w Lidlu, na pewno już w Biedronce, z pewnością też w innych takich znanych sieciach. No i do tego dochodzi jakaś przyprawa korzenna, to też dobrze sobie znaleźć jakieś dobre źródło, tak zwane przyprawy bez chemii. Jest taka marka Dary Natury, można po to sięgnąć. No i jeśli chodzi o, tutaj mówię o takiej jakości pod względem zanieczyszczenia, w zasadzie czystości, bo my dbamy o to, żeby to, co kupujemy, żeby nie miało żadnych pozostałości chemicznych albo po prostu śladowej ilości tych pozostałości. To jest jedna rzecz. A druga rzecz ważna to jest to, żeby te składniki były wysoko odżywcze. O co chodzi? Jeśli chodzi o jajka, bardzo ważne jest, aby te jajka zdobywać właśnie z takich źródeł naturalnych, gdzie te kury sobie naturalnie chodzą. Z tego względu, że takie jajka już według badań laboratoryjnych mają o wiele wyższą wartość odżywczą. Mają na przykładzie kwasu alfa-linolenowego, czyli omegi-3, mają tego kwasu o wiele więcej niż jajka pochodzące od kur przemysłowo hodowanych. Nawet o 400% więcej. Oprócz tego są też inne witaminy, różne związki mineralne i tak dalej. Więc od takich kur, które sobie żyją szczęśliwie, te jajka mają o wiele większe wartości.
I tak jak mówiłam, maliny, które my hodujemy, one też prawdopodobnie mają wyższą wartość niż maliny hodowane byle jak, z tego względu, że są bardzo dobrze nawożone, czy nawozimy je różnego rodzaju gnojówkami roślinnymi, czy obornikiem, czy kompostem, także dobrze się mają, są bardzo odporne na robaki, w zasadzie w ogóle nie znajdujemy w nich żadnych robaków. I jeśli chodzi o jajka same, niektóre osoby mogą mieć obawy, czy tutaj nie jest za dużo cholesterolu, bo przez wiele, wiele lat odradzało się spożywania jajek. Tymczasem jajka, a w szczególności żółtka, są prawdziwym cudem natury, są lekarstwem. Tam mamy w zasadzie wszystkie składniki odżywcze w takim żółtku. Cały zestaw witamin, przede wszystkim witaminy A, D, E i K, czyli te witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. Cały zestaw różnych pierwiastków typu magnez, żelazo, potas, selen, cynk i tak dalej. Bardzo dobre, wysokiej jakości kwasy tłuszczowe, w tym omega-3, które kojarzą nam się z tłuszczami roślinnymi, natomiast okazuje się, że w tych żółtkach tego możemy znaleźć też omega-3. Tam są bardzo cenne fosfolipidy, między innymi lecytyna, które są bardzo ważne dla pracy mózgu i rozwoju mózgu i całego układu nerwowego dziecka. I jednym słowem, takie żółtka też zapewniają nam bardzo wysoką odporność, są po prostu znakomitym lekiem, gdy już zachorujemy i dlatego polecam. I żeby też Państwu poprzeć te moje słowa opinią kogoś bardzo rzetelnego, mianowicie pana profesora Tadeusza Ciszki, który jest, jak na naszych studiach dietetycznych przedstawiono go, zresztą ja go już znałam dawniej z jego wypowiedzi różnych i publikacji, jest czołowym jajologiem w Polsce, oczywiście humorystycznie określenie. Jest rektorem Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Ja Państwu przeczytam fragment wywiadu z profesorem Ciszką na temat wartości żółtek. I jeszcze jedna uwaga, zanim Państwu to zacytuję. Bardzo ważne jest, żeby te żółtka spożywać w stanie surowym. Za chwilę Państwu pokażę, jak to zrobić, żeby zabezpieczyć się, uniknąć salmonelli, zabezpieczyć się przed ryzykiem salmonelozy. Natomiast bardzo ważne jest ze względu na to, że te żółtka po obróbce termicznej utracą już tą cenną lecytynę, utracą bioaktywność tych cennych kwasów tłuszczowych, jak również wielu różnych cennych aminokwasów, jakie zawierają. I jeszcze bardzo ważna informacja, jaki jest skład samych żółtek, więc to może być dla Państwa zaskakujące, bo być może wielu osobom żółtka kojarzą się z pokarmem wysokobiałkowym, a wcale tak nie jest. Więc w żółtku 50% to jest woda, następnie 32% to są tłuszcze, więc jest to pokarm wysokotłuszczowy o najwyższej klasie kwasów tłuszczowych.
Dalej 16% dopiero to są białka i resztę 2% to są związki mineralne i witaminy. I teraz Państwu przeczytam ten obiecany fragment wywiadu z profesorem Ciszką. I tutaj redaktorka zadaje takie pytanie, a co z żółtkiem? Bo tutaj wywiad dotyczy całego jajka i jego dobrodziejstwa, a tutaj jest właśnie ten fragment, który Państwu przeczytam, dotyczy żółtka. To jest fenomen natury. W żółtku jest aż 50% suchej substancji, reszta to woda. Z tych 50% 32% to tłuszcze, 16% to białka, a 2% stanowią witaminy i związki mineralne. W tych 32% tłuszczów istotną część stanowią fosfolipidy, które są kluczowymi związkami niezbędnymi do życia, a głównym fosfolipidem jest lecytyna. Lecytyna potrzebna jest do sprawnego funkcjonowania mózgu i układu nerwowego. Fosfolipidy są w każdej komórce, tak jak cholesterol. Mogą służyć wprost do budowy jakości życia i regeneracji tkanek. Są w nich zawarte kwasy omega-3. Jest ich relatywnie dużo, bo od 10 do 20%. Poza tym zmniejszają ryzyko odkładania się cholesterolu w naczyniach krwionośnych. Straszy się ludzi cholesterolem w jajkach, a nikt nie mówi, że w żółtku jest tylko 0,3% cholesterolu, za to aż od 10 do 20% fosfolipidów, które zmniejszają odkładanie się cholesterolu. Częścią lecytyny zawartej w jaju jest cholina, której potrzebujemy do regeneracji wątroby. Mamy w aptekach różne produkty z choliną, które mają chronić naszą wątrobę, a dwa jaja dziennie pokrywają nasze całkowite zapotrzebowanie na tę substancję. Także myślę, że Państwa przekonałam do tego, że żółtko jest jednym z lepszych lekarstw, jakie podsuwa nam natura, jak również jednym z lepszych środków profilaktycznych, dzięki którym możemy się zabezpieczyć przed różnego rodzaju infekcjami. I teraz tak, aby takie żółtka wykorzystać w sposób bezpieczny, najpierw zalewamy sobie je ciepłą wodą, aby je troszeczkę odmoczyć, potem umyć z różnych zanieczyszczeń i w międzyczasie ja włączę czajnik, żeby przygotować sobie wrzątek do wyparzenia tych jajek. Zalewamy ciepłą wodą i chwileczkę ta woda, one sobie tutaj postoją. Tak naprawdę powinny postać powiedzmy z 2-3 minuty albo dłużej. No tutaj dzisiaj troszeczkę przyspieszę ze względu na potrzeby filmu. Przełożymy sobie tutaj do takiego garnka, w którym będziemy je wyparzać. Trzeba pamiętać, że przy wyparzaniu, żeby zalać je odpowiednią ilością wrzątku.
Także tutaj jajka dokładnie myjemy z jakichś zabrudzeń. Myjemy dobrze ręce po tych jajkach. Woda nam się już zagotowała. Proszę zobaczyć, zalewamy te żółtka. Widać? Czyli tak delikatnie, żeby nam nie pękły. Nie tylko tak dobrze ponad powierzchnię tych jajek, żeby była właściwa temperatura. I teraz ja zazwyczaj nastawiam timer na 1 minutę. Te żółtka możemy trzymać minutę, we wrzątku możemy dłużej, tylko musimy się z tym liczyć, że im dłużej są trzymane, tym bardziej ścina się białko i potem ciężej będzie nam wydzielić żółtko z białka. No ale z drugiej strony, jeżeli ktoś ma obawy, to może właśnie tak zrobić, to żółtko tak czy siak się w końcu wydzieli. W międzyczasie przygotowujemy sobie inne składniki, czyli możemy dać najpierw malinki, one będą troszkę podmrożone, można zupełnie poczekać, aż się rozmrożą, natomiast jeżeli są delikatnie podmrożone, to ten krem będzie taki bardziej puszysty, będzie miał bardziej charakter lodów. O, już tutaj nam się żółtka skończyły parzyć. Odcedzamy je i od razu zalewamy zimną wodą, żeby już się schłodziły, żeby już dalej ten proces ścinania białka nie szedł, żeby to zatrzymać. Właśnie z tego względu, żeby nam łatwiej było później je oddzielić te żółtka. Z dwa razy zimną wodą przelewamy. Myślę, że takie żółtka już są całkowicie bezpieczne. Ważne, żeby skorupka nie była pęknięta w momencie, jak je wybieramy właśnie do takiego posiłku opartego na surowych żółtkach. I druga rzecz to, że pochodzą od zdrowych, szczęśliwych kur, wiąże się z tym, że ryzyko tej salmonelli jest o wiele mniejsze. Po prostu te kury są zdrowe. Jeżeli kury są przechowywane, hodowane w niewłaściwych warunkach, ryzyko tego, że mają jakąś w sobie chorobę, tym salmonelozę, jest większe. I w tym momencie rozdzielamy, wydzielamy żółtka od białka. Tutaj sobie na kompost odłożymy skorupki, jak i białka. Białka też można wykorzystać, jak ktoś ma zwierzęta w domu, żeby je ściąć i dodać do jedzenia. Tu się nam pięknie żółtko wydzieliło. Proszę zobaczyć, troszeczkę to białko jest ścięte, ale to nie szkodzi temu, aby można spokojnie sobie to żółtko wydzielić. I teraz, proszę Państwa, dodajemy bananek.
Dobrze, żeby był właśnie taki dojrzały, bo on wtedy ma więcej cukrów prostych. Jak jest banan mniej dojrzały, to ma więcej skrobi, czyli cukru złożonego, węglowodanu złożonego i z czasem skrobia rozkłada się na cukry proste typu fruktoza, glukoza i przez to banan staje się słodszy. I też jest lepiej przyswajalny, szybciej przyswajalny, tak samo żółtko, w zasadzie ono zawiera wolne aminokwasy, w związku z tym jest bardzo łatwo trawione. Co jest istotne, jeżeli człowiek jest osłabiony, czyli w czasie choroby. Jeszcze jednym ostatnim składnikiem jest przyprawa. Tak jak mówiłam, ja tą przyprawę zawsze daję w rotacji. Obecnie tutaj mam anyż, ale gdy skończy mi się anyż, bo to jest taka dyżurna przyprawa, z której korzystam. Tu właśnie mam w tym pojemniczku tylko przyprawy, które nadają się do takich słodszych różnych potraw, głównie korzenne. I ja sobie je rotacyjnie, w myśl rotacji, zgodnie z moją zasadą rotacji różnych składników wymieniam i w zasadzie to jest losowa rzecz, losowa kwestia, czy ja dodam anyżu, czy jakiejś innej przyprawy. Na przykład zamiast anyżu, tutaj mamy anyż, możemy dodać cynamon, może być gałka muszkatołowa, goździki, imbir, tutaj mamy kardamon, tutaj jeszcze co by się nam nadawało do tego, kolendra. I myślę, że to wszystko i jeszcze gdzieś tam mam lawendę. Także wybór jest duży, ważne, żeby raz to, raz to, raz to dodawać. Ja sobie to tak właśnie organizuję, że jak mi się skończy jedna, nasypuję kolejną w kolejności właśnie takiej jak tutaj mam, akurat alfabetycznej. I w ten sposób dbam o to, żeby urozmaicać dietę, nie tylko w zakresie przypraw, to mówię o tym filmiku o rotowaniu różnych składników pokarmów. Proszę sobie wysłuchać tego filmu, obejrzeć go. Dobrze, także i to wszystko. To jest bardzo proste danie w wykonaniu. Włączamy. Jeszcze jedna rzecz, proszę Państwa, mówię o tej przyprawie, ją zapomniałam dodać, więc teraz ją dodaję. I jeszcze raz, to się może zdarzyć. Dobrze, myślę, że koktajl już jest gotowy. Teraz go nakładamy do takich kokilków. I to jest porcja, w zasadzie duża porcja dla jednej osoby. Na moich dzieci to jest taka porcja, którą bardzo chętnie pochłoną, jedno dziecko. Niemniej ja to rozlewam do dwóch takich kokilków, bo gdyby ktoś nie miał ochoty na dużą porcję, to może po prostu zjeść mniejszą. I oczywiście taki koktajl polecam przygotować dla całej rodziny, a więc z większej ilości żółtek bananów i malin. Zamiast malin możemy użyć na przykład mrożonych jagód. Oczywiście w sezonie świeżych jagód, świeżych malin, jakieś po prostu Takie jagodowe owoce najlepiej. Proszę Państwa, więc ten kremik jest już gotowy. To jest przepyszne, można jeść łyżeczką, jest to dosyć gęste. Dzieci to uwielbiają. Moja córka czasami życzy sobie czegoś takiego na śniadanie, więc to jest bardzo nietypowe śniadanie jak na polskie dziecko. Niemniej coś takiego bardzo jej służy, tak samo mojemu synowi i nam wszystkim, bo my też bardzo lubimy czasami sobie coś takiego zjeść jako taki mniejszy posiłek albo taką bardziej konkretną przekąskę. I chciałabym Państwu też jeszcze powrócić do tej wartości odżywczej, bo to jest bardzo istotne, gdy mamy w domu chorą osobę. Jeżeli mamy chorą osobę, warto coś takiego zrobić, ale bardzo ważna jeszcze jest jedna kwestia, żeby zwracać uwagę na symptomy, sygnały w zasadzie, jakie wysyła organizm tej osoby. I to są dwojakiego rodzaju sygnały. Pierwsza rzecz to jest apetyt. Czy ta osoba w ogóle ma apetyt, czy chce cokolwiek zjeść? Jeżeli nie, to nic nie podajemy oprócz wody, dobrej jakości wody z odrobiną soli kłodawskiej, ewentualnie jeżeli by ta osoba sobie tego życzyła. Sól po to, żeby bardziej nawodnić organizm. Natomiast jeżeli ma ochotę na jedzenie, druga rzecz, czy ma ochotę na coś takiego, czy to smakuje, bo jeżeli komuś nie smakuje, to nie dajemy na siłę, nawet jeżeli to będzie najbardziej teoretycznie odżywczy pokarm, w momencie, jeżeli nie ma się na niego ochoty, to ten pokarm nam nie posłuży. I kolejna rzecz, inny rodzaj sygnałów, jakie wysyła nam organizm, to jest samopoczucie osoby po zjedzeniu takiego posiłku. Do godziny, do kilku godzin, jak również następnego dnia. Jeżeli ktoś zauważa, że regularnie, powiedzmy po żółtkach, źle się czuje, ma jakieś na przykład ćmienia w głowie, coś, jakiś dyskomfort, czy jakąś wysypkę, różne mogą być objawy, to oczywiście, że to nie będzie wówczas pokarm leczniczy. W wszystkich innych przypadkach, czyli jeżeli mamy ochotę na coś takiego i jeżeli nie ma żadnych negatywnych objawów, to jak najbardziej coś takiego może nam posłużyć w chorobie, jak i w profilaktyce. I kolejna rzecz jest, jeśli chodzi o wartości odżywcze, już mówiłam w przypadku żółtka, w zasadzie tu są wszystkie witaminy, nie tylko A, D, E i K, ale również wszystkie witaminy z grupy B. Jedynej witaminy, jakiej brakuje, to jest witamina C, ale to z kolei zapewnia nam malina, surowa malina. Także to jest naprawdę kompletne lekarstwo. To jest najlepszy, w cudzysłowie, suplement, bo bardzo nie lubię tego słowa, diety. Tak naprawdę my nie powinniśmy uzupełniać, suplementować diety, tylko od razu jeść to, co nam w pełni zaspokaja nasze potrzeby żywieniowe. W każdym razie to jest bardzo dobry odpowiednik, najlepszy odpowiednik chyba suplementów, tych witamin, które wymieniłam, tak samo różnych minerałów w zasadzie związków mineralnych czy pierwiastków, które zażywamy w tabletkach. I jeszcze jedna cecha takiego posiłku. Jest coś takiego jak gęstość odżywcza pokarmu. I co to jest? Każdy rodzaj pokarmu ma takie dwa parametry główne. Pierwszy to wartość kaloryczna, czyli ile energii nam dostarcza, a druga rzecz to jest wartość odżywcza, czyli ile nam dostarcza witamin, soli mineralnych, aminokwasów, jakichś konkretnych kwasów tłuszczowych i tak dalej. I gęstość odżywcza to jest z kolei stosunek tych wartości odżywczych do wartości kalorycznej. I teraz, jeżeli mamy do czynienia z osobą chorą, szczególnie jeżeli u niej jest mały apetyt albo ma jakieś trudności z trawieniem, to też już różne są przypadki, oczywiście należałoby tutaj indywidualnie to zawsze rozpatrzyć. W każdym bądź razie, jeżeli ta osoba nie za bardzo ma ochotę jeść, a powinna być w jakiś sposób dożywiona, więc takie posiłki o wysokiej gęstości odżywczej, a ten kremik właśnie taki jest, on ma przede wszystkim wartości odżywcze i bardzo dużą gęstość odżywczą w stosunku do ilości kalorii. To jest najlepsze, co może być, co możemy takiej osobie właśnie podać. I proszę zauważyć, jak Państwo coś takiego spożyją, czy Państwa dzieci, potem będziemy tak mile syci, nie będziemy już głodni, ale nie będziemy ociężali, nie będziemy przejedzeni, z tego względu, że tu jest stosunkowo mało kalorii względem tych właśnie wartości odżywczych. I to wszystko. Trzymam za Państwa kciuki, że będą Państwo się przede wszystkim psychicznie, bezpiecznie czuć w obliczu tych poniekąd groźnych czasów, kiedy bardzo wiele osób zapada na różne dziwne choroby zakaźne. Proszę pamiętać, że to nie są winni tak zwani wrogowie typu wirusy, bakterie, pasożyty. One zawsze będą w naszym otoczeniu. Przyczyną takiego stanu rzeczy, że zapadamy na tego typu choroby, jest słabość naszego organizmu. W momencie, jak nasze organizmy się wzmocnią, jeżeli Państwa organizmy się wzmocnią, poczują Państwo, czy organizmy Państwa dzieci, że tych chorób jest coraz mniej, że coraz bardziej jest obojętne takiemu organizmowi, czy przebywa w towarzystwie osób chorych, czy nie. Po prostu, jeżeli Państwo zauważą, że Państwo się już nie zarażają, czy Państwa dzieci się nie zarażają, to da Państwu bardzo dużą siłę, taką wewnętrzną pewność. Oczywiście należy zawsze środki ostrożności zachować i ja tutaj nie sugeruję, aby się spotykać specjalnie z osobami chorymi, to nie o to chodzi i w obliczu koronawirusa i tutaj należałoby mimo wszystko mieć trochę pokory życiowej i zachować ostrożność. Niemniej taka wewnętrzna odporność przekłada się również na odporność psychiczną i taką pewność i spokój ducha, że nam się nic nie stanie. I takiego spokoju ducha Państwu życzę. Dziękuję za uwagę.
O Jezus, tak mi się to wszystko nieraz plącze. Tyle wątków. A nagrałeś to? Tyle wątków.
Cały czas się nagrywa.